Środek, środek, zewnątrz, zewnątrz. Uwaga, trzy i... Będą bębny afrykańskie, będą bębny arabskie, każdy z nich ma inną technikę gry i każdy z nich wydobywa inne dźwięki. No i myślę, że będzie też taka muzyczna niespodzianka na koniec, bo trochę kubańskich rytmów, tak żeby to była trochę podróż, taka etniczna podróż muzyczna.
Dla takich młodych uczestników warsztatów to też okazja tego, żeby jednak troszkę się wyżyć, zwłaszcza jak się wali w bęben.
Zdecydowanie bardzo oczyszczająca jest gra na bębnach, można się oczyścić z różnych nagromadzonych emocji i to jest zawsze pozytywna energia. I to, co w nas zostaje po graniu na bębnach i po tej wspólnej energii dźwiękowej, bo im więcej bębnów, im więcej dźwięku, tym lepiej, zostaje w nas na dłużej. Więc mam nadzieję, że młodym uczestnikom, którzy stawiają swoje pierwsze kroki na bębnach, ten temat się spodoba i że wrócą jeszcze być może na inne warsztaty.
No właśnie, inne warsztaty, czyli co jeszcze?
Tańce w kręgu, czyli tak bardziej ruchowo, a pojutrze też ciekawa propozycja trochę z pogranicza rytmiki, bo będą to warsztaty Boom Clap Tap, czyli warsztaty podstaw stepowania, czyli również rytmu.
Czy ktoś, kto chciałby wziąć udział w tego typu warsztatach, musi być odpowiednio przygotowany, mieć obuwie?
Myślę, że to, co się posiada, bo butów z blachami do stepowania, no nie, niestety nie ma każdy w domu i jest to niemożliwe, ale myślę, że twarda podeszwa po prostu buta powinna wystarczyć, bo to chodzi tylko o to, żeby wystukać stopami rytm. Można to nawet zrobić gołą stopą, ale wtedy nie ma efektu dźwiękowego aż tak intensywnego jak w przypadku blach. Ale blachy będę miała ja, pokażę, jak takie buty do stepowania wyglądają i myślę, że, myślę, że nauczymy się podstaw.